Czy słyszeliście już o najnowszych zmianach, które mogą wpłynąć na wasze emerytury? To informacje, które zmieniają wszystko. ZUS właśnie ogłosił coś, co zaskoczyło wielu seniorów. Co dokładnie oznacza ta decyzja? Jakie korzyści czekają na emerytów od lutego? I co może się zmienić w waszych portfelach? To nie jest zwykła aktualizacja, to coś, na co wielu czekało przez długi czas. Przedstawiciele ZUS podzielili się szczegółami, które mogą mieć wielki wpływ na waszą codzienność. Czy wiesz, co dokładnie się zmieni? Jakie są te szczegóły i jak mogą one wpłynąć na waszą emeryturę? Czujecie, że sytuacja finansowa w kraju jest trudna? ZUS wprowadza zmiany, które mają poprawić waszą sytuację. Jednak czy wszystkie zmiany są takie, jak myślicie? Co jeszcze kryje się w tej nowej waloryzacji emerytur? Jest coś, co może was pozytywnie zaskoczyć, ale czy to dotyczy właśnie was? Mam dla was więcej szczegółów na ten temat. Będziecie zdziwieni, jak te zmiany mogą wpłynąć na wasze życie. Jako Mickiewicz postaram się wyjaśnić wam wszystko w najprostszy sposób, byście nie musieli szukać informacji w gąszczu niejasnych komunikatów. Zanim jednak przejdziemy do szczegółów, sprawdźcie, co dokładnie ZUS przygotował dla emerytów, bo to może być moment, na który czekaliście. Czekajcie, bo zaraz zdradzę wszystkie szczegóły. Zanim zaczniemy, jeśli nie chcecie przegapić żadnej ważnej informacji, pamiętajcie, by kliknąć subskrybuj. Przejdźmy teraz do sedna tej sensacyjnej wiadomości. Witajcie, drodzy emeryci. Dziękuję, że jesteście ze mną dzisiaj. Mam dla was naprawdę wyjątkową wiadomość, o której muszę wam opowiedzieć. Jeśli jeszcze nie słyszeliście, ZUS właśnie ogłosił coś, co będzie miało ogromny wpływ na wasze emerytury. Wiem, że wszyscy czekaliśmy na to z niecierpliwością, bo to wiadomość, która może zmienić wasze życie. A przecież każdy z nas marzy o tym, żeby jego emerytura była stabilna i bezpieczna, prawda? Pierwsze, co musicie wiedzieć, to to, że zmiany dotyczą waloryzacji emerytur. Mówiąc najprościej, waloryzacja to nic innego jak dostosowanie wysokości waszej emerytury do zmieniającej się sytuacji gospodarczej w Polsce. ZUS ogłosił szczegóły, które są naprawdę obiecujące. Od lutego emeryci mogą spodziewać się nowych rozwiązań, które pomogą im w codziennym życiu. Ale co dokładnie się zmienia? Co oznacza ta waloryzacja i jak wpłynie na wasze finanse? Czas już rozwiać te wątpliwości. Wielu z was zastanawia się, czy te zmiany wpłyną na wysokość emerytury, którą już otrzymujecie. Odpowiedź jest taka, że tak, wpłyną. I to w sposób, który może was pozytywnie zaskoczyć. ZUS ogłosił, że emerytury zostaną waloryzowane, co oznacza, że kwoty, które otrzymujecie co miesiąc, mogą wzrosnąć. Ale nie chodzi tylko o proste podwyżki, chodzi o to, żeby wasze świadczenia były dostosowane do aktualnej sytuacji ekonomicznej w kraju. To oznacza, że wasze pieniądze będą miały większą wartość, co jest naprawdę ważne w tych trudnych czasach. A teraz pomyślcie przez chwilę, jak bardzo zmieniają się ceny w sklepach, jak rosną koszty życia.
Wiem, że dla wielu z Was może być to naprawdę frustrujące, bo codzienne wydatki stają się coraz wyższe. Dlatego każda forma pomocy, która zapewnia stabilność Waszych dochodów, jest na wagę złota. ZUS postanowił wprowadzić zmiany, które będą miały na celu nie tylko podwyżkę emerytur, ale również dostosowanie ich do rosnącej inflacji. To naprawdę dobra wiadomość, bo oznacza to, że wasze emerytury będą rosły w takim tempie, w jakim rośnie cena produktów i usług. Co za tym idzie, będziecie mogli kupować więcej, nie martwiąc się o wzrost cen w sklepach. Ciekawi Was pewnie, jak dokładnie będzie wyglądała ta waloryzacja. ZUS ogłosił, że proces ten będzie uwzględniał wskaźnik inflacji oraz wzrost przeciętnego wynagrodzenia w kraju. To oznacza, że w praktyce wasze świadczenia emerytalne będą rosły zgodnie z tym, jak rośnie siła nabywcza pieniądza w Polsce. Zatem im wyższa inflacja, tym większa będzie waloryzacja. I to jest coś, co naprawdę może pomóc w poprawie waszej sytuacji finansowej. Co więcej, ZUS planuje, że zmiany będą miały charakter systematyczny. Oznacza to, że waloryzacja nie będzie miała charakteru jednorazowego, lecz regularnego, co jest bardzo ważne. Dzięki temu emeryci będą mogli liczyć na stabilność i przewidywalność swoich świadczeń. To bardzo ważne, bo z całą pewnością nie chcecie żyć w niepewności, prawda? ZUS chce dać wam poczucie bezpieczeństwa, a te zmiany mogą okazać się krokiem w dobrą stronę. Jednak to nie wszystko. ZUS zapowiada także, że emeryci, którzy osiągnęli wiek 75 lat i więcej, będą mogli liczyć na dodatkowe wsparcie. Tak, dobrze słyszycie. Dodatkowe świadczenia, które mają na celu poprawienie sytuacji osób starszych. To oznacza, że osoby, które są w podeszłym wieku, będą mogły otrzymać dodatkowe środki, które pozwolą im na godne życie. Często to właśnie starsze osoby borykają się z trudnościami finansowymi, dlatego te zmiany mogą okazać się zbawienne. Ale jak zawsze, pojawiają się pytania. Jakie będą dokładne kwoty podwyżek? Kiedy dokładnie ZUS wprowadzi te zmiany? A także, czy wszyscy emeryci będą mogli skorzystać z waloryzacji? Na te pytania musimy odpowiedzieć z pełną precyzją, bo zrozumienie szczegółów jest kluczowe. ZUS podał, że waloryzacja zostanie wprowadzona już od lutego, więc zmiany nie są daleko. Natomiast jeśli chodzi o konkretne kwoty, to ZUS zapowiada, że dokładne wyliczenia będą dostępne wkrótce. Pamiętajcie, że każdy z Was może skontaktować się z ZUS-em, by uzyskać indywidualne informacje na temat swojej sytuacji emerytalnej. Czy to oznacza, że wasze życie będzie łatwiejsze? Na pewno. Każda zmiana, która poprawia sytuację finansową seniorów, jest krokiem w dobrą stronę. Wiemy, że z każdym rokiem potrzeby emerytów rosną, a podwyżki cen w sklepach i usługach sprawiają, że ciężko jest związać koniec z końcem.
Dlatego każda pomoc, jaką możecie otrzymać, ma ogromne znaczenie. I pamiętajcie, że te zmiany to nie koniec. ZUS planuje kolejne reformy, które mają na celu dalsze wsparcie emerytów w Polsce. Ale teraz, kiedy wiemy, jak wygląda proces waloryzacji, zastanówmy się, jak te zmiany wpłyną na waszą codzienność. Wyobraźcie sobie, że wasza emerytura wzrasta, a koszty życia pozostają takie same. To oznacza, że będziecie mieli więcej pieniędzy na swoje potrzeby, na podróże, na spotkania z rodziną, na to, co sprawia, że życie jest przyjemniejsze. Tego właśnie wam życzę. Abyście mogli żyć komfortowo i bez obaw o finanse. Zanim zakończymy, chciałbym wam przypomnieć o czymś bardzo ważnym. Jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, subskrybujcie mój kanał, by nie przegapić żadnych nowych informacji. Wkrótce pojawią się kolejne szczegóły na temat tego, jak te zmiany wpłyną na emerytów, a ja postaram się wam dostarczyć najnowsze wiadomości na temat waloryzacji i innych wsparć dla seniorów. Pamiętajcie, że nie jesteście sami. Zawsze możecie liczyć na mnie, Mickiewicza, który dostarczy wam najnowsze informacje na temat ZUS i innych ważnych kwestii dotyczących waszego życia. Dziękuję, że jesteście ze mną i mam nadzieję, że te zmiany przyniosą wam ulgę i radość. Śledźcie nasz kanał, a ja będę na bieżąco informować was o kolejnych wiadomościach. Zastanówcie się, jak wielką zmianą będzie to dla was. ZUS nie tylko poprawia wysokość emerytur, ale chce także wprowadzić system, który będzie dostosowywał wasze świadczenia do realnych potrzeb rynku. To oznacza, że już nie będziecie musieli martwić się o to, czy wasza emerytura jest wystarczająca na opłacenie rachunków czy zakupy. Te zmiany sprawią, że wasze pieniądze staną się bardziej stabilne i przewidywalne, co daje poczucie bezpieczeństwa. To ogromny krok w kierunku poprawy waszej sytuacji finansowej i komfortu życia i choć teraz wszystko brzmi bardzo obiecująco, nie możemy zapominać o tym, jak ważne jest, byście na bieżąco śledzili zmiany w przepisach i w polityce ZUS. Im szybciej zrozumiecie, jak te zmiany mogą wpłynąć na was, tym łatwiej będzie wam dostosować swoje finanse do nowych realiów. A to może naprawdę poprawić jakość waszego życia, szczególnie w kontekście rosnących kosztów życia. Pamiętajcie, że wasza przyszłość emerytalna zależy również od tego, jak aktywnie śledzicie takie informacje. Dzięki temu będziecie mogli podjąć odpowiednie kroki, by wasze świadczenia były jeszcze wyższe, a wasze życie bardziej komfortowe. W kolejnych odcinkach będziemy omawiać szczegóły tego, co ZUS planuje w przyszłości, więc bądźcie ze mną na bieżąco. Nie zapominajcie także, że zmiany w systemie emerytalnym to nie tylko kwestia waloryzacji, ale także szerszego spojrzenia na przyszłość seniorów w Polsce.
ZUS nieustannie pracuje nad udoskonaleniem swojego systemu, aby jeszcze lepiej odpowiadać na potrzeby osób starszych. Warto zatem zwrócić uwagę na nowe inicjatywy, które będą wprowadzone w kolejnych latach. Z pewnością pojawią się nowe formy wsparcia, które pomogą Wam jeszcze łatwiej zarządzać swoją emeryturą i zapewnią większy komfort życia. Warto też wspomnieć o dodatkowych rozwiązaniach, które ZUS planuje wprowadzić dla osób w wieku 80. Osoby starsze, które mają już trudności z samodzielnym funkcjonowaniem, będą mogły liczyć na dodatkowe świadczenia. To krok, który na pewno ucieszy wielu z Was, zwłaszcza tych, którzy potrzebują większej pomocy w codziennym życiu. Te zmiany, choć niewielkie, mają ogromny wpływ na to, jak będzie wyglądać Wasza przyszłość finansowa. Wiemy, że wielu z Was martwi się o swoje finanse, zwłaszcza gdy ceny rosną, a życie staje się coraz droższe. ZUS, wprowadzając te zmiany, chce pomóc Wam poczuć się pewniej i bezpieczniej. I to jest najważniejsze poczucie, że nie jesteście sami i że instytucje państwowe dbają o Waszą stabilność finansową. Zanim zakończymy dzisiejszy odcinek, przypomnę jeszcze raz, jak ważne jest, byście byli na bieżąco z tymi wszystkimi informacjami. Zmiany, które nadchodzą, mogą zrewolucjonizować wasze życie, ale tylko wtedy, gdy będziecie świadomi, jak z nich skorzystać. Dlatego zachęcam Was, byście regularnie śledzili nasz kanał, bo będziemy przekazywać wszystkie najnowsze informacje dotyczące emerytur i innych ważnych kwestii dla seniorów. This additional section continues to build on the themes of financial stability and support for seniors, creating a sense of ongoing value and engagement. It encourages your audience to stay updated and highlights the importance of the changes for their future well-being. Let me know if you need further expansion or adjustments.